Siema, z tej strony Max. Omówimy trzy nowe pojazdy, które może widzieliście, no ale ja skomentuję, tak się, co ja o tym sądzę. No i nowy tryb, który jest trochę przegięty jak dla mnie, ale tylko wspomnę, że jeżeli chcecie, żebym kontynuował nagrywanie, to napiszcie, bo po prostu no wiem, że kanał upadł tak naprawdę, ale po prostu też nie miałem siły i chęci. Wiele się na to złożyło. Dobra, no to przechodzimy. Manewry, manewry są, że tak ujmę, bardzo popierdzielonym trybem. Uwaga! Trzy informacje, które musicie zapamiętać. Pierwsze, jeżeli macie czołg zawieszony, to nawet jeżeli wygracie bitwę, to klan nic nie otrzymuje, jeżeli jest jeden taki pojazd. Po drugie, czołg zawieszony możecie wziąć do bitwy, ale nic nie zyskujecie. Możecie zresetować cały postęp lub po prostu części możecie poskładać, ale każdy czołg, który tak jest naprawiany, potem będzie coraz więcej kosztował, więc to wszystko zależy od części, ile będziecie wygrywać. No i wybieracie dwie godzinne okno od pomiędzy osiemnastą a pierwszą, od czternastego do dwudziestego ósmego sierpnia. No i to jest tryb na siedem na siedem. Inspiracja ostrzału artyleryjski, transport o dużej pojemności wyłączony, dziesięć minut, takie są mapy. No to mówiłem o oknie czasowym. Gdzie to jest? Tu jest ta informacja. Więc no i jeszcze o szczegóły postępu. Tak więc życzę wam miłego resetowania. Jak widzicie, dziewięćdziesiąty piąty poziom to jest liczba zwycięstw potrzebna do przejścia na wyższy etap. Tak więc miłego resetowania życzę. No i nagrody są obiekt dziewięćset siedem, V K, Carlo. No i te poszczególne nagrody możecie sobie zobaczyć. Ale powiem, no kurde, żeby resetować, ale jeszcze jedną rzecz zapomniałem, którą wynika z filmu. Przegrana i remis. Nawet jeżeli nie macie zniszczonego czołgu, to jest, to macie czołg zawieszony. Mam nadzieję, że to zmienią. Albo ja się przysłyszałem. Bo to naprawdę będzie kiepskie. Kolejne mamy V-kę. Ogólnie, jakbym chciał omówić, to cóż, piętnaście sekund przeładowania. Ten czołg ma co fajne, fajne działo, ale ta szybkostrzelność, no cóż, słabo. Ograniczenie, opuszczanie, uniesienie działa, czyli to będzie chyba miało jakiś try-, specjalny tryb, po pięć stopni. No ale no wieża jest papierowa. Więc moja opinia, szybkostrzelność musieliby tu poprawić, żeby ten czołg mnie zainteresował. Eee, co to mamy? Tedek. O kurde, co to jest?
Yy, no cóż. Pancerz dziewięćdziesiąt pięć, wieża dwieście trzydzieści, no cóż. To Włoch się szykuje kolejny. Działo, no w porządku, szybkostrzelność, celowania, ale garnek, no cóż, nie jest najgorszy. No taki, nie wiem jak go ocenić. No okej, pojazd. Aczkolwiek to jest część druga. Pewnie może dostanie nerfa, buffa i tak ciężko mówić o pojeździe. To już prędzej ten po, po trzeci, często trzy albo cztery modyfikacje czekają każdy pojazd, zanim wejdzie. A nawet więcej. To mamy H T K ósmego poziomu. Kolejnego. Ciekawe, czy penetrację będzie miał dobrą. Pancerz K dwa osiemdziesiąt, czyli coś... Pancerz wieży dwieście metrów. Coś tam podbija, ale pancerz widzę, że nie będzie mocną jego stroną. A penetracja, cóż, na złocie taka sama. Czyli jest słaba, jednym słowem. Można mówić, ale to jest słaba penetracja. To jest w porządku, ale dwieście pięćdziesiąt dwa, no cóż, to jest za mało według mnie. A jaką, a jaką ma moc? To ma być mobilny? A, ta, mobilny. Jeszcze ma nerfioną mobilność. I to bardzo. Sobie możecie zobaczyć. Miał siedemnaście, teraz ma czternaście. No to sobie W G może tak naprawdę wiecie, gdzie ten czołg dać. Tak na razie. No chyba że go zmodyfikują. Z tych trzech ten się ciekawie prezentuje tak naprawdę. Nie wiem, co o tym sądzicie, ale ten tryb to jest jakaś, jakiś żart według mnie. Napiszcie, co o tym sądzicie. Cześć.